Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Akwarium Szymona. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o bojowniku. Jest to bardzo popularna, pochodząca z Azji słodkowodna ryba akwariowa. Charakteryzują ją piękne, duże płetwy, różnorodne ubarwienie oraz przede wszystkim bojownicze usposobienie. W naturalnym środowisku jest gatunkiem narażonym na wyginięcie. Gatunek zamieszkuje stojące i wolno płynące wody, w tym zalane pola ryżowe, bagna, rowy, strumienie oraz stawy. Środowiska te często charakteryzuje spore zacienienie poprzez bujną roślinność. Bojownik osiąga długość od sześciu do siedmiu centymetrów. Ciało wydłużone, płetwa grzbietowa długa i wysoka, zajmuje prawie połowę powierzchni jego grzbietu. Płetwa piersiowa oraz brzuszne są wąskie i wydłużone. Płetwa ogonowa w kształcie wachlarzowym lub zaokrąglonym. Bojownik posiada mocną szczękę, a także dodatkowy narząd oddechowy, to znaczy labirynt, dzięki któremu mogą oddychać powietrzem atmosferycznym, pobieranym z nad tafli wody. Samce bojownika można rozpoznać po jaskrawszym ubarwieniu oraz większych i bardziej wydłużonych płetwach. W naturze bojowniki prowadzą samotniczy tryb życia. W pary łączą się tylko na czas rozmnażania. Zarówno samce, jak i samice są agresywne wobec swojego gatunku. W akwarium należy trzymać je pojedynczo. Jeżeli jednak chcemy umieścić kilka sztuk tego gatunku, a nie posiadamy naprawdę dużego zbiornika, to najodpowiedniejszym będzie harem samiczek. Bojownik jest rybą drapieżną oraz mięsożerną. W jego diecie powinny przeważać pokarmy pochodzenia zwierzęcego. Na przykład chętnie zjada drobne bezkręgowce, larwy komara, ochotkę, wodzień, dafnię oraz artemię. Można podawać mu narybek innych ryb oraz pokarmy suche, jak i mrożone. Bojowniki muszą mieć dostęp do tlenu pobieranego z nad powierzchni wody. Rozsądnym minimum dla jednej ryby będzie około dwudziestolitrowe akwarium. Dla haremu samic zalecane jest minimum pięćdziesiąt cztery litry akwarium, miejscami gęsto obsadzone roślinami. Bojowników nie powinno trzymać się w kuli lub akwariach bez grzałki. Ryby te wymagają wody o temperaturze od dwudziestu czterech do trzydziestu stopni. W niższych temperaturach mogą być mniej ruchliwe i bardziej podatne na choroby, mimo tego są bardzo wytrzymałym gatunkiem. Należy pamiętać o regularnych podmianach wody na świeżą, około trzydziestu procent. Jeśli taki odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i co? Do następnego. Cześć!